Idziecie do kuchni. Ona idzie za wami. Zmierzacie do łazienki. Ona już czeka pod drzwiami. Po prostu próbujecie wstać z kanapy, a już jest na was skierowane uważne, wszystko kontrolujące spojrzenie. Znacie to? Czasem wydaje się, że macie nie kota, a małego, futrzastego nadzorcę. Dziś przeanalizujemy 10 naukowo uzasadnionych powodów, dla których wasz kot nieustannie was sprawdza. Zajrzymy w świat jego instynktów i zrozumiemy, co kryje się za tą nieustanną kontrolą. Bądźmy szczerzy. U podstaw zachowania każdego zwierzęcia leży instynkt przetrwania. I pierwszy, najbardziej fundamentalny powód, dla którego wasz kot chodzi za wami krok w krok, jest niezwykle pragmatyczny. Dla niego nie jesteście tylko ukochaną osobą, jesteście chodzącym centrum niezbędnych do życia zasobów. Właśnie dlatego najbardziej podstawowy poziom tej kontroli to sprawdzanie. Idziecie do kuchni? Ona idzie za wami, bo właśnie tam znajduje się źródło jedzenia. Siadacie na kanapie? Ona natychmiast układa się obok, ponieważ jesteście głównym źródłem ciepła i bezpieczeństwa w domu. Ona nie tylko was śledzi, na poziomie instynktu pilnuje, aby jej główny zasób życiowy był w zasięgu wzroku i w pełnym porządku. Ale gdyby wszystko sprowadzało się tylko do jedzenia i ciepła, byłoby to zbyt proste, prawda? W rzeczywistości wasz kot widzi w was coś znacznie więcej niż tylko źródło zasobów. Widzi w was członka swojego stada, swojej rodziny, a to przenosi jego zachowanie na zupełnie nowy, społeczny poziom. A co robią członkowie jednego stada w dzikiej naturze? Zgadza się, nieustannie się nawzajem obserwują. Utrzymują kontakt wzrokowy i zapachowy, aby upewnić się, że wszyscy są bezpieczni, a grupa jest zjednoczona. Nieustannie sprawdzając, gdzie jesteście i co robicie, wasz kot nie tylko zaspokaja swoją ciekawość. On pełni niezwykle ważną funkcję społeczną. Przeprowadza sprawdzanie obecności. Jesteś na miejscu? Wszystko w porządku? Nasza grupa jest w komplecie? To nie jest kontrola. To troska na najgłębszym, instynktownym poziomie. Czy zauważyliście kiedyś, jak metodycznie wasz kot obchodzi mieszkanie rano, zaglądając do każdego pokoju? To nie jest zwykły spacer. To obchód terytorialny, święty rytuał, podczas którego sprawdza, czy na jego ziemiach wszystko jest w porządku. I wiecie, kto jest najważniejszym obiektem na tym terytorium, wymagającym najdokładniejszej inspekcji? Właśnie wy. Dlaczego więc stajecie się centrum jego patrolu? Ponieważ dla kota terytorium to nie tylko ściany i meble. To złożony system zapachów, przedmiotów i żywych istot, gdzie wszystko musi być na swoim miejscu. Wy, jako kluczowy i najbardziej nieprzewidywalny element tego systemu, wymagacie stałej kontroli. Kiedy kot chodzi za wami z pokoju do pokoju, w gruncie rzeczy przeprowadza inwentaryzację. Sprawdza, dobra, główny człowiek przemieścił się z sypialni do salonu. Status w normie, zagrożeń brak.
Ale to nie jest tylko bierne obserwowanie. To także aktywne zarządzanie terytorium. Przypomnijcie sobie, jak kot ociera się o framugi drzwi lub meble, zostawiając swój zapach. Kiedy ociera się o wasze nogi, robi to samo. Nie jesteście tylko mieszkańcem jego terytorium. Jesteście jego centralną, ruchomą częścią. Chodząc za wami i nieustannie odnawiając na was swoje znaczniki zapachowe, integruje was ze swoją mapą świata. On nie tylko was kontroluje, on włącza was w granice swojej bezpiecznej przestrzeni, czyniąc was jej nieodłączną częścią. Zauważyliście, jak wasz kot zaczyna natarczywie kręcić się pod nogami dokładnie 5 minut przed porą karmienia? Albo jak przychodzi i siada obok was właśnie o tej godzinie, kiedy zwykle oglądacie telewizję? To nie przypadek. W świecie, gdzie nie ma zegarków, wasz kot jest najdokładniejszym zegarkiem i bardzo surowo pilnuje, żebyście nie wypadli z jego harmonogramu. Dlaczego więc rutyna jest dla nich tak ważna? W przeciwieństwie do nas, koty żyją w świecie rządzonym nie czasem, a sekwencją zdarzeń. Ich wewnętrzne zegary są nastawione na rytuały. Najpierw właściciel się budzi, potem idzie do kuchni, potem jest śniadanie. Ta przewidywalność tworzy dla nich poczucie bezpieczeństwa i kontroli nad własnym życiem. Każde odchylenie od tego harmonogramu, nawet o kilka minut, może wywołać u nich prawdziwy niepokój. Właśnie dlatego was sprawdza. Kiedy przychodzi do was o określonej porze, nie tylko przypomina o sobie. On sprawdza godzinę. Zadaje nieme pytanie. Teraz jest czas na zabawę. Pamiętasz? Dlaczego jeszcze się nie bawimy? Wszystko w porządku? Chodząc za wami, kontroluje nie was, a przestrzeganie rytuałów, które są podstawą jego spokoju. Dlatego, gdy wasz kot natarczywie prowadzi was do miski lub przynosi zabawkę o tej samej porze każdego wieczoru, on nie tylko prosi. On wykonuje swoją pracę, pracę strażnika rytuałów. Pilnuje, aby jego świat pozostał stabilny i przewidywalny. A wy w tym świecie jesteście głównym wykonawcą, od którego zależy, czy wszystko pójdzie zgodnie z planem. Zauważyliście, że wasz kot może spać gdziekolwiek, ale gdy tylko siadacie do pracy przy komputerze lub do czytania książki, natychmiast przenosi się bliżej was? Niekoniecznie na kolana, może po prostu na sąsiednie krzesło lub na podłogę u waszych stóp. Myślicie, że po prostu szuka towarzystwa? W rzeczywistości szuka swojej kotwicy bezpieczeństwa. Co to znaczy? Dla kota, nawet najodważniejszego, świat jest pełen potencjalnych zagrożeń, ale na każdym terytorium ma on tak zwane punkty zakotwiczenia, miejsca lub obiekty, przy których czuje się absolutnie bezpiecznie. I wy, jego człowiek, jesteście najważniejszą i najbardziej niezawodną z tych kotwic.
Wasza spokojna, przewidywalna obecność tworzy wokół was niewidzialne pole komfortu. Właśnie dlatego nieustannie was sprawdza. Kiedy przemieszczacie się po mieszkaniu, jego kotwica również się przemieszcza, a on instynktownie musi za nią podążać, aby pozostać w swojej strefie bezpieczeństwa. Kiedy wchodzi do pokoju, w którym jesteście i, upewniwszy się, że jesteście na miejscu, spokojnie odchodzi, on nie tylko was sprawdza. On zapisuje stan gry, jak w grze wideo, rejestruje wasze położenie, aby wiedzieć, gdzie będzie mógł się wycofać w razie niepokoju. A więc to ciągłe podążanie za wami nie zawsze oznacza chęć interakcji. Często to po prostu ciche sprawdzenie. Jesteś tu? Świetnie, w takim razie jestem bezpieczny. Wasza obecność to jego emocjonalny fundament. A chodząc za wami, po prostu upewnia się, że ten fundament jest na miejscu, co pozwala mu się zrelaksować i spokojnie zajmować swoimi kocimi sprawami. A co jeśli powiem wam, że w oczach waszego kota to wy jesteście jego pupilem? I całe to nieustanne śledzenie to nic innego jak przejaw głębokiego instynktu macierzyńskiego? To jedna z najbardziej zaskakujących teorii zoopsychologów. Koty mogą postrzegać nas jako duże, bardzo mądre, ale zupełnie niezdarne i niesamodzielne kocięta, których nie można zostawiać bez opieki. Właśnie dlatego tak natarczywie towarzyszy wam w najbardziej wrażliwych momentach, na przykład w łazience. Przypomnijcie sobie, jak kotka matka nigdy nie zostawia swoich dzieci samych, nieustannie sprawdzając, czy wszystko z nimi w porządku. Kiedy zamykacie się w pokoju, wasz kot matka nie może kontrolować sytuacji, a to wywołuje u niego niepokój. Drapie w drzwi nie z ciekawości, a żeby upewnić się, że jego duże, niezdarne dziecko nie wpadło w tarapaty. Ale ta matczyna kontrola to nie tylko proces jednostronny. Nieuchronnie prowadzi on do kolejnego, jeszcze subtelniejszego poziomu komunikacji – próby dialogu. Zauważyliście, jak wchodzi do pokoju, nawiązuje z wami kontakt wzrokowy, może cicho miałknie i, otrzymawszy odpowiedź, spokojnie odchodzi? To nie jest zwykłe sprawdzenie, to początek rozmowy. W tym momencie wasz kot wysyła wam pinga, jak w komunikatorze. Pyta, jesteś tu? Jesteś ze mną? Nasza więź jest silna? I czeka na odpowiedź. Wasze spojrzenie, skinienie głową, czułe słowo lub powolne mrugnięcie wystarczą mu, aby otrzymać potwierdzenie. Tak, jestem tu, wszystko dobrze. Otrzymawszy tę odpowiedź, uspokaja się i może iść dalej swoimi sprawami do następnego sprawdzenia łączności. I tu kryje się kluczowy moment, który wielu umyka. Jeśli stale ignorujecie te próby dialogu, kot może stać się jeszcze bardziej natarczywy. Nie próbuje was zdenerwować. On po prostu podwaja wysiłki, aby się do was dobić, myśląc, że być może jesteście w stresie lub że wasza więź społeczna osłabła. Dla niego wasze milczenie to nie znak zajęcia, a powód do niepokoju, wymagający jeszcze baczniejszej kontroli. A co jeśli zwykłe podążanie za wami stało się natrętne?
Jeśli kot nie tylko za wami chodzi, ale dosłownie nie odstępuje was na krok, żałośnie miauczy i wydaje się niezwykle niespokojny, nie zrzucajcie tego od razu na karb kaprysów. Czasem najbardziej natarczywe śledzenie to nie przejaw miłości, a cichy, desperacki sygnał o pomoc. Przede wszystkim takie zachowanie może być oznaką stresu. Zastanówcie się, czy ostatnio w waszym domu nie było jakichś zmian. Przemeblowanie, wizyta gości, głośny remont u sąsiadów, a nawet po prostu nowy zapach, który przynieśliście na butach. Wszystko to może wytrącić waszego kota z równowagi. W stanie stresu instynktownie szuka on swojej głównej kotwicy bezpieczeństwa, czyli was, i próbuje trzymać się jak najbliżej, aby poradzić sobie z lękiem. Ale jest też poważniejszy powód, którego w żadnym wypadku nie można ignorować. Nagłe wzmożenie chęci bycia blisko was może być jednym z pierwszych i najsubtelniejszych objawów tego, że wasz kot źle się czuje. Zwierzęta instynktownie ukrywają ból, aby nie wydać się słabymi. Ale kiedy naprawdę jest im źle, szukają ochrony u tego, komu ufają najbardziej. Jeśli natrętnemu śledzeniu towarzyszą inne zmiany, utrata apetytu, apatia czy niechęć do zabawy, to bezpośredni powód, by skontaktować się z weterynarzem. Właśnie dlatego tak ważne jest umiejętne odróżnianie zwykłego, przyjaznego podążania od niepokojącego. Jeśli zachowanie waszego kota gwałtownie się zmieniło, stało się nadmierne i towarzyszą mu inne nietypowe objawy, przyjrzyjcie mu się uważniej. Być może w tym momencie nie chce on tylko waszej uwagi. Być może bez słów mówi wam: boję się lub boli mnie, pomóż mi. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, jak nudny może być świat dla kota zamkniętego w czterech ścianach? Nie ma internetu, książek, seriali. Co więc służy mu jako główne źródło rozrywki i wiadomości? Odpowiedź jest prosta. Wy. Dla waszego kota jesteście najciekawszym, najbardziej nieprzewidywalnym i pasjonującym telewizorem w domu. Właśnie dlatego tak uważnie śledzi każdy wasz krok. Idziecie do kuchni. To nowy odcinek programu Co dziś na obiad. Otwieracie szafę. To intrygujący program Tajemnice zakazanych półek. Nawet wasza praca przy komputerze jest dla niego pasjonującym widowiskiem, pełnym niezrozumiałych, ale interesujących dźwięków klawiatury i ruchów kursora na ekranie. Ale nie jesteście dla niego tylko ruchomym obrazkiem. Jesteście źródłem stymulacji sensorycznej. Wasze kroki tworzą wibracje, które czuje łapami. Wasz głos to krajobraz dźwiękowy, pełen różnych tonów i intonacji. A zapachy, które przynosicie z zewnątrz, to dla niego jak świeże wydanie gazety, opowiadającej o tym, co dzieje się w wielkim, niedostępnym świecie. Chodząc za wami, wasz kot nie tylko zabija czas. On zbiera informacje, bawi się i stymuluje swój mózg. Jest waszym najwierniejszym widzem, który nigdy nie przegapi żadnego odcinka waszego codziennego show.
I im więcej się ruszacie, mówicie i wchodzicie w interakcję ze światem, tym ciekawsze staje się jego życie. I tak dochodzimy do ostatniego, najważniejszego i najbardziej wzruszającego powodu. Przeanalizowaliśmy instynkty, rytuały, terytorium. Ale co jeśli u podstaw całej tej nieustannej kontroli leży coś znacznie prostszego i bardziej ludzkiego? Co jeśli wasz kot po prostu chce się upewnić, że wszystko z wami w porządku? Wyobraźcie sobie na sekundę świat z jego perspektywy. Znikacie na cały dzień w nieznanym i niebezpiecznym świecie zewnętrznym, a potem wracacie, pachnąc tysiącem obcych zapachów. On nie wie, gdzie byliście i co się z wami działo. Jego ciągłe podążanie za wami w pierwszych godzinach po waszym powrocie to nie tylko kontrola. To emocjonalne sprawdzenie. Uważnie obserwuje wasz głos, ruchy, nastrój, próbując wychwycić najmniejsze oznaki stresu czy niepokoju. Jakby zadawał nieme pytanie: wszystko z tobą dobrze? Twój dzień minął normalnie? Nie jesteś w niebezpieczeństwie? Sprawdza nie tylko waszą fizyczną obecność, ale i stan emocjonalny, aby upewnić się, że jego główna kotwica bezpieczeństwa jest nie tylko na miejscu, ale i w pełnym porządku. I w tym kryje się sama istota waszych relacji. Ostatecznie za wszystkimi złożonymi instynktami i rytuałami kryje się proste, ale głębokie przywiązanie. On chodzi za wami, ponieważ wasze życie jest nierozerwalnie związane z jego własnym. Wasze dobro to jego dobro. I ten cichy, futrzasty nadzorca, który chodzi za wami krok w krok, to w rzeczywistości po prostu wasz najwierniejszy przyjaciel, który chce jednego – upewnić się, że z jego ukochaną osobą wszystko jest dobrze. A więc następnym razem, gdy wasz kot będzie chodził za wami jak mały cień, nie denerwujcie się. Zatrzymajcie się na sekundę i przyjrzyjcie się. Być może nie prosi tylko o jedzenie. Może sprawdza granice swojego terytorium. Albo uważa was za swojego dużego, niezdarnego kociaka, którego nie można zostawiać bez opieki. A może po prostu chce się upewnić, że wszystko z wami w porządku. Ignorując to zachowanie, ryzykujemy, że przegapimy to, co najważniejsze – próbę dialogu. Widzimy natręctwo tam, gdzie w rzeczywistości kryje się troska, niepokój lub głębokie przywiązanie. Zrozumienie tych 10 powodów to nie tylko zbiór ciekawostek. To klucz do zupełnie nowego poziomu komunikacji z waszym pupilem. Bo u podstaw całej tej nieustannej kontroli leży prosta prawda. Jesteście centrum jego wszechświata. I on po prostu chce być pewien, że z jego wszechświatem wszystko jest w jak najlepszym porządku. A z jakich powodów wasz kot chodzi za wami? Który z tych 10 powodów wydał wam się najbardziej znajomy? Koniecznie podzielcie się swoją historią w komentarzach poniżej. Jeśli ten film pomógł wam lepiej zrozumieć waszego futrzastego kontrolera, nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić nowych tajemnic ze świata zwierząt. Dziękujemy za obejrzenie i do zobaczenia.